Projekt Largo, wprowadzony przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Gnieźnie, będzie kontynuowany. W 2014 roku udało się na niego pozyskać prawie 2 miliony złotych, czyli prawie dwukrotnie więcej niż w roku 2013.
Da nam to możliwość bardzo fachowego, precyzyjnego przygotowywania ludzi, które na przykład uległy wypadkom, stają się osobami niepełnosprawnymi, do tego, by w nowej swojej rzeczywistości móc odnaleźć nową, inną, czasami trochę trudniejszą, ale długotrwałą, sensowną drogę życiową.
Projekt ma objąć osoby niepełnosprawne korzystające ze świadczeń pomocy społecznej, pozostające w wieku aktywności zawodowej, czyli w przedziale od 15 do 64 lat, zagrożone wykluczeniem społecznym.
Bardzo, bardzo jesteśmy nastawieni na wachlarz możliwości pozyskania nowych umiejętności zawodowych, kwalifikacji zawodowych, które tak naprawdę właśnie grupie docelowej, jaką są osoby niepełnosprawne mieszkające na naszym terenie powiatu gnieźnieńskiego, ale i też osoby usamodzielniane w procesie usamodzielniania, mogą zdobyć kwalifikacje pozwalające im tak naprawdę na powrót na rynek pracy, bądź też przekwalifikować się i zdobyć nowy zawód pozwalający funkcjonować w społeczeństwie i po prostu być samowystarczalnym.
W ramach projektu realizowane będą specjalistyczne doradztwo, warsztaty, szkolenia, spotkania oraz wyjazdy integracyjne oraz zajęcia ruchowe i świadczenia pieniężne, a także płatne staże.
Indywidualne doradztwo specjalistyczne służące uzupełnieniu tej wiedzy zdobytej właśnie na wszystkich poprzednich kursach i rozwiązaniu takich indywidualnych problemów, to będą właśnie spotkania indywidualne. No i oprócz tego te spotkania takie integracyjne, mające właśnie na celu integrację nie tylko osób uczestniczących w projekcie, ale również otoczenia. Do projektu przede wszystkim zapraszamy osoby nowe i dla tych osób przygotowaliśmy listę kursów zawodowych w oparciu o listę zawodów deficytowych w powiecie gnieźnieńskim.
Dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Agnieszka Choroszczak podkreśla, że Largo wciąż pozostanie także domem dla organizacji pozarządowych. Budynek przy ulicy Kościuszki jest w stanie pomieścić kolejne organizacje, które nie mają swojej własnej siedziby.